Skandal na Wizji.
Szokujący, brutalny atak na parę prezydencką w Polsacie. W ostatnim odcinku kabaretu na żywo padły słowa, które zmroziły publiczność, słowa o wieszaniu zdrajców. Widzowie są wściekli i grzmią w internecie. Przesadziliście, żenujące, to nietaktowne. Co tak bardzo oburzyło Polaków? I czy satyra polityczna przekroczyła właśnie granice dobrego smaku? Ujawniamy kulisy skeczu, który wywołał ogólnopolską aferę. Polski kabaret polityczny ma długą i chlubną tradycję. W czasach PRL-u był wentylem bezpieczeństwa, formą inteligentnego oporu i jedynym miejscem, gdzie między wierszami można było wyśmiać władzę. Legendy takie jak kabaret Tejczy pod egidą uczyły Polaków czytania aluzji i dawały poczucie wolności w zniewolonym kraju. Ale czy to, co zobaczyliśmy w Polsacie, jest godnym spadkobiercą tej tradycji, czy może jej prostackim zaprzeczeniem, które zamieniło finezję na cepa? Widzowie kabaretu na żywo są przyzwyczajeni do ostrych, politycznych żartów. Ale to, co zobaczyli w ostatnim odcinku, dla wielu było już nie do przyjęcia. Satyrycy wzięli na celownik urząd prezydenta, zaczynając od postaci Andrzeja Dudy, którego po raz kolejny nazwano Adrianem. W skeczu pokazano go jako byłego prezydenta, którego nikt już nie traktuje poważnie. Aktor wcielający się w jego rolę rzucał tekstami w stylu: Ty jesteś od Donalda, od zdrajców. Gejom i Niemkom sprzedalibyście Polskę. To miało być jednak tylko wprowadzenie do głównego ataku, wymierzonego w nową parę prezydencką. Kolejny skecz przeniósł nas do Pałacu Prezydenckiego, gdzie ekipa remontowa miała zamontować pod sufitem hak. I wtedy padły te skandaliczne słowa. Kierownik ekipy, grany przez jednego z kabareciarzy, rzucił ze sceny: Mówiłem, żeby wieszać tych zdrajców, a Karol podchwycił. Po tych słowach na widowni zapadła konsternacja, a śmiech, który się pojawił, był nerwowy i niepewny. Dopiero po chwili okazało się, że hak ma służyć do powieszenia gruszki bokserskiej, co było oczywistym nawiązaniem do nagrania, na którym Karol Nawrocki trenuje boks. Ale niesmak pozostał. Warto tu na chwilę się zatrzymać. Wideo z trenującym prezydentem było świadomym zabiegiem PR-owym, mającym na celu budowanie wizerunku silnego, sprawnego i męskiego lidera alfa. Kabaret, wykorzystując ten obraz i łącząc go z makabrycznym żartem o wieszaniu, dokonał brutalnej dekonstrukcji tego wizerunku. To nie był przypadkowy żart, to był celny cios w sam środek prezydenckiej propagandy, co czyni go jeszcze bardziej dotkliwym.
Na scenie pojawiła się też postać Marty Nawrockiej. Artystka, która ją grała, miała na sobie niemal identyczny niebieski kostium jak ten z zaprzysiężenia, ale z jedną, celowo przerysowaną różnicą: beżowe szpilki zastąpiono jaskrawo-żółtymi. To był sygnał, że to nie będzie hołd, a parodia. Chwilę później aktorka grająca pierwszą damę zasugerowała, by Andrzeja Dudę wziąć na cięcia, który będzie pilnował bałaganu. To sprowadzenie aktywnej i chwalonej za swoje międzynarodowe wystąpienia kobiety do roli złośliwej pani domu, zajmującej się co najwyżej służbą. Kabaret zignorował jej merytoryczne działania, skupiając się wyłącznie na powierzchowności i sprowadzając ją do krzywdzącego stereotypu. Po emisji programu w internecie zawrzało. Gdzie w tym wszystkim była odpowiedzialność stacji Polsat? Czy producenci nie widzieli scenariusza? Czy wolność artystyczna daje prawo do emitowania treści, które tak głęboko polaryzują i naruszają poczucie smaku części widzów? Te pytania pozostają otwarte. Sekcje komentarzy eksplodowały. I choć znaleźli się obrońcy, to dominowały głosy krytyki i zażenowania. I znowu masa nieśmiesznych żartów z polityki. Dramat. Nie lubię kabaretów, jak śmieją się z prezydenta. Żenujące. To nietaktowne. Tyle fajnych jest tematów. Rzeczywiście strasznie to głupie. Sami kabareciarze, w obliczu krytyki, z pewnością broniliby się, mówiąc o wolności słowa i prawie satyry do przerysowania. Argumentowaliby, że ich rolą jest prowokować i kłuć w balony nadęcia, a negatywna reakcja tylko dowodzi, że trafili w czuły punkt. Ale czy na pewno? Głos zabrali także fikcyjni eksperci. Profesor Ewa Malinowska, medioznawca, ostrzega: żarty o wieszaniu, nawet w kabarecie, oswajają nas z językiem nienawiści i brutalizują debatę publiczną. To niebezpieczna droga, z której trudno zawrócić. Z kolei dr Adam Wolski, politolog, uważa, że skecz jest odzwierciedleniem głębokiej polaryzacji. W dzisiejszej Polsce przeciwnik polityczny nie jest już rywalem, a wrogiem, którego należy symbolicznie unicestwić. Kabaret, niestety, staje się lustrem tej smutnej rzeczywistości. Satyra polityczna jest solą demokracji, ale czy wszystko wolno? Żart o wieszaniu zdrajców, nawet jeśli zakończony puentą o worku treningowym, dla wielu przekroczył granicę dobrego smaku. Reakcja widzów jest jednoznaczna. Tym razem kabareciarze posunęli się za daleko. Pytanie brzmi, czy to jeszcze jest śmiech, czy już tylko pogarda? I czy jako społeczeństwo straciliśmy już zdolność do wspólnego śmiechu, a pozostała nam tylko raniąca kpina z tych drugich?